Jadąc do Tokio, myślałam, że będę codziennie jadła sushi. Uwielbiam sushi. Ale okazało się, jak tutaj przyjechałam, że sushi to chyba wymysł Polski. Na pewno nie, e, nie w Japonii. Tutaj są sashimi, a sushi wczoraj było pierwsze podejście, było po prostu masakryczne, okropne, nie, nie wiadomo co to było. Dzisiaj jest drugie podejście. Dostaliśmy coś takiego. Taki secik kosztuje tutaj w granicach na nasze polskie sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt złotych. Nie ma e, tak zwanego imbiru. Nie, e, sos to jest tylko tutaj, ale też e, raczej nie podają do tego sosu. Trzeba sobie samemu wlać w miseczkach, po, które zostały dane. Spróbuję, w ogóle w bardzo fajnym miejscu jesteśmy. Chciałabym to powiedzieć. To jest takie jakby uliczne jedzenie. Jest bardzo wszystko takich na uliczkach i jest, jak słychać, duży gwar. Na górze jeżdżą pociągi. I chciałam jeszcze tutaj zauważyć, że jest już po godzinie dziesiątej, jest prawie w pół do jedenastej, środek tygodnia, wtorek, a Japończycy po prostu imprezują i balują. To jednak u nas aż tak się nie spotyka. No cóż, spróbuję pierwsze sushi. Obawiam się, że nie będzie to chyba takie, jakie nasze polskie. Nie mam sosu. No i moja odpowiedź po jednym i wczorajszej przygodzie. Wolę polskie sushi.